Ale to, co w tym ostatnim jest indywidualną manią, u kapitalisty jest działaniem mechanizmu społecznego, w którym on sam jest tylko jednym z kółek. Poza tym rozwój produkcji kapitalistycznej czyni koniecznym ciągły wzrost kapitału włożonego w przedsiębiorstwo przemysłowe, a konkurencja narzuca każdemu pojedynczemu kapitaliście immanentne prawo kapitalistycznego sposobu produkcji jako prawa zewnętrznego przymusu. Konkurencja uniemożliwia kapitaliście zachowanie swego kapitału bez powiększania go, a powiększać go może on jedynie za pomocą postępującej akumulacji. Skoro więc wszystkie poczynania i zaniechania kapitalisty stanowią tylko funkcję kapitału obdarzonego w jego osobie świadomością i wolą, nawet jego własna osobista konsumpcja wydaje mu się rabunkiem akumulowanego przezeń kapitału, podobnie jak w buchalterii włoskiej prywatne wydatki kapitalisty figurują po stronie winien wobec kapitału. Akumulacja to podbój świata bogactwa społecznego, rozszerza ona wraz z masą wyzyskiwanego materiału ludzkiego teren bezpośredniego i pośredniego panowania kapitalisty. Przypis 34. Na przykładzie staroświeckiej, choć wciąż się odnawiającej postaci kapitalisty, mianowicie na postaci lichwiarza, Luter bardzo dobrze ukazuje żądzę władzy jako element żądzy bogacenia się. Poganie mieli rozumem swym dojść do tego zdania, że lichwiarz jest po czterykroć złodziejem i mordercą. My, chrześcijanie, natomiast mamy ich w takim poważaniu, że niemal modlimy się do nich dla ich pieniędzy. Kto rabuje, kradnie lub pożera pożywienie drugiego, ten popełnia równie wielkie morderstwo, jeżeli to od niego zależy, jak ten, co drugiego głodem zamorzy i na śmierć zamęczy. Tak właśnie czyni lichwiarz, a przecież siedzi spokojnie w swym fotelu, zamiast, jakby to było słuszniej, wisieć na szubienicy i być pożeranym przez tyle kruków, ile nakradł dukatów. Byle tylko dość ciała na nim było, aby tak wiele kruków miało co dziobać i czym się podzielić. Tymczasem wiesza się małych złodziei, mali złodzieje zakuwani są w dyby, wielcy złodzieje paradują w złocie i w jedwabiach. Nie ma tedy na ziemi większego, wyjąwszy diabła, nieprzyjaciela ludzkości niż skąpiec i lichwiarz, gdyż chce on być Bogiem nad wszystkimi ludźmi. Turcy, wojownicy, tyrani są też złymi ludźmi, jednak muszą dawać żyć ludziom i uznają, że są złymi i wrogami. Mogą też, a nawet muszą nieraz nad niejednym się ulitować. Lecz lichwiarz i skąpiec pragnie, aby cały świat ginął w głodzie i w pragnieniu, w żałobie i w nędzy, byle on wszystko mógł zgarnąć, byle każdy otrzymywał wszystko od niego, jak od jego Boga i był wiecznie jego poddanym.
Nosi futra, złote łańcuchy i pierścienie. Pysk sobie chędoży i chce uchodzić za poczciwego i pobożnego człowieka. Lichwiarz jest wielkim potworem, jest jako smok, który wszystko pustoszy, gorzej niż Kakus, Gerion czy Anteusz i przy tym stroi się, udaje świętoszka, żeby nie dojrzano, skąd się wzięły woły, które tyłem ciągnie do swej jaskini. Ale Herkules posłyszy głos wołów i jeńców, znajdzie Kakusa nawet wśród skał i wąwozów i wydrze woły z rąk złoczyńcy. Kakusem zwie się bowiem złoczyńca, pobożny lichwiarz, który wszystko kradnie, rabuje i pożera. Udaje przy tym, że nic nie zrobił i mniema, że nikt nie pozna, jako że woły tyłem do jaskini ciągnął, aby ze śladów wnosić można, że je stamtąd wypuścił. Tak samo chce lichwiarz oszukać świat, udając, że jest użyteczny, że daje światu woły, a tymczasem porywa je dla siebie i sam pożera. Skoro więc ścina się i kołem łamie zbójców, morderców i podpalaczy, to o ileż słuszniej należałoby kołem łamać żyły, wypruwać, wypędzać, wyklinać i ścinać wszystkich lichwiarzy. Martin Luther, an die Farhren i tak dalej. Jest to cytat na stronie 639, cytat przypis 34. Nie głupi ten Luter.